Proszę usiąść. Pani w sprawie Jezusa z Nazaretu?
Tak, oczywiście.
W takim razie proszę mówić.
Chodzi o pewne zdarzenie. Jak co dzień w świątyni jerozolimskiej odbywał się targ. I nagle do świątyni wpadł ten człowiek z biczem w ręku. Zaczął przewracać stoły i wyrzucać wszystkich handlujących i kupujących. Nawet owce i woły przepędzał z placu świątynnego. Rozsypywał pieniądze bankierów i krzyczał, że mamy się wynosić z domu jego ojca.
Przepraszam, ale czy ja dobrze usłyszałem? Powiedział z domu jego ojca? Przecież świątynia poświęcona jest Bogu. Za kogo on siebie uważa? Za Syna Bożego?
Tak powiedział. A jak świątynia wyglądała?
Jakby przeszła przez nią burza. Nawet strażnicy stali jak sparaliżowani.
To niewiarygodne. Jak on śmiał tak postąpić?
Jakby tego było mało, powiedział jeszcze, że jeśli zburzycie tę świątynię, to on wzniesie ją na nowo w ciągu trzech dni.
Co takiego? W ciągu trzech dni? Czy on wie, ile trwały prace przy budowie? Nie dość, że bluźni, to zachowuje się jak szaleniec. Możecie już wyjść. To wszystko.
Bardzo często przechodzą obok sadzawki Siloe. Siedział tam zawsze człowiek niewidomy od urodzenia. Siedział i wołał: zlitujcie się nade mną, ofiarując mi cokolwiek. Spełnijcie dobry uczynek. Pewnego razu, kiedy on tak wołał, podszedł do niego Jezus z Nazaretu. Chwilę rozmawiali, a później Jezus splunął na ziemię i ze śliny i błota zrobiło się błoto. Odrobiną tego błota pomazał ślepemu oczy i kazał obmyć je w sadzawce.
No dobrze, ale nie rozumiem, po co to wszystko.
Bo kiedy niewidomy wrócił z sadzawki, mógł widzieć!
Jak to widzieć? Chyba nie chcesz mi powiedzieć, że Jezus wyleczył go błotem.
Nie, no oczywiście, że nie. Od razu wydawało mi się to podejrzane. Myślę, że on tylko udawał niewidomego, żeby wyłudzać pieniądze. Tak myślę.
Na pewno tak było. Więc idź i nie powtarzaj już więcej tych głupstw.
Ja w sprawie tego wywrotowca, Jezusa z Nazaretu.
Mów, słuchamy.
Byłem świadkiem rozmowy tego człowieka z pewnym zamożnym młodzieńcem. Spytał Jezusa, co ma czynić, aby osiągnąć życie wieczne. Jezus wskazał mu na przykazania, ale ten odparł, że przestrzega ich przez całe życie. Na to Jezus powiedział, że powinien jeszcze sprzedać swój majątek i rozdać go ubogim.
Co na to młodzieniec powiedział?
Bardzo się zasmucił. Widać bowiem było, że pochodzi z zamożnej rodziny.
Co tak pana niepokoi w tym wydarzeniu?
Jak to? Przecież ten Jezus to jakiś wywrotowiec. Chce zmieść własność prywatną, pozabierać nasze majątki i oddać hołocie i nierobom. Przecież nie możemy na to pozwolić. Trzeba coś zrobić z tym człowiekiem, zanim dojdzie do jakichś rozruchów. Przecież ten Jezus jest niebezpieczny. Nie możemy milczeć.
Tak, tak. Macie rację. Trzeba go będzie uciszyć i unieszkodliwić. My już się tym zajmiemy. Możesz prosić następnego.
Czego chcesz, człowieku?
Mogę wyświadczyć wam pewną przysługę.
O co chodzi?
Wiem wszystko, co dotyczy owego Jezusa z Nazaretu.
A tyś co za jeden? Skąd go znasz i kim jesteś?
Nazywam się Judasz Iskariota. Byłem uczniem Jezusa, ale nie wierzę ani w Niego, ani w to, co robi. On zaś uważa się za Mesjasza. Nie zaprzeczył też, kiedy jeden z naszych nazwał go Synem Bożym. Wiele chodziłem z Jezusem, więc mogę wskazać miejsce, gdzie często przebywa.
To dobrze, ale najlepiej schwytać go o zmroku, żeby tłum się nie zbuntował. Więc mówisz, że możesz wskazać miejsce?
Możecie zdać się na mnie, ale to będzie kosztowało.
Tak, naturalnie. Nagroda należy do ciebie. Skarbnik wypłaci ci trzydzieści srebrników.
Zdrado moja, tysiące pocałunków, tysiące razy wargami, napuchłymi od grzechów, dotykałeś drżącej z miłości bladej twarzy Boga.
Ukrzyżuj go! Ukrzyżuj! Na krzyż z nim! Śmierć! Ukrzyżuj!
A cóż wam złego uczynił?
Naruszył stary porządek.
Mówił, że jest Synem Bożym.
Nie zważał na szabat!
Uzdrowił ślepego!
Przywrócił słuch i mowę głuchoniememu.
Wskrzesił Łazarza.
Oczyścił trędowatego!
Przebaczył Magdalenie!
Nazwał siebie królem i Mesjaszem.
Ukrzyżuj go! Niech zginie!
Króla waszego mam ukrzyżować?
Poza Cezarem nie mamy króla.
Ukrzyżuj go! Ukrzyżuj! Śmierć! Krew jego na nas i na syny nasze!
Oto człowiek. Sam, samotny, wobec wrogiego tłumu.
Innych wybawia, niechże teraz siebie wybawi, jeśli jest Mesjaszem.
Jeśli ty jesteś królem żydowskim, zejdź z krzyża.
Czy ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc teraz siebie i nas.
Ty nawet Boga się nie boisz, choć tę samą ponosisz karę. My przecież cierpimy sprawiedliwie, lecz On nic złego nie uczynił.
Wysoko, wysoko, o trzeciej po południu, w pełnym słońcu. Wysoko, wysoko, o trzeciej po południu, w pełnym słońcu, na krzyżu wisiał Bóg, niewinny baranek. Wysoko, wysoko, Jezus Król. Eloi, Eloi,
Lama sabachtani. Dreszcze konwulsji.
Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mego.
A lud stał i patrzył. Patrzył i stał. Niemy, ogłupiały, bezwolny, zadowolony, syty i wściekły, niemy i syty, pełen nas.